Zabijając kogoś z ukrycia, możesz wywołać zamieszanie.
Zapłać za te grzechy!
Tam jest! Niewierny!
Durdurun onu!
أنت تتبع طريق الضلال.
Gel buraya!
سوف آتي إليك. قد ثمن خطاياك. أين المسؤول؟ سوف تموت هنا. إلى طريق المسدود. لقد انتهى. انظروا في كل مكان. ذلك هو هناك.
Kime?
ثمن خطاياك.
Burada! Bu tarafta! Gel buraya! Gebertirim! Kovalayın!
كافر! أنت تتبع طريق الضلال. كافر ملعون. كافر!
Kime boyun eğmek istiyorsun?
أنت تتبع طريق
Beni yenemeyeceksin.
Szybciej!
Załosme! Nigdy nie uciekniesz! Belki farkında değilsin ama imkansız. Nie zdołasz uciec! Kime boyun eğmek istiyorsun?
يا رجال!
Geber kafir!
كافر ملعون.
Geber kafir!
Soyez vigilants, il va revenir.
Hej! Nie uciekniesz! Mogę cię zabić!
Proszę!
C'est trop facile.
Nie podchodź bliżej!
Poczekajcie. Przynoszę słowa, nie stal.
Oferujesz więc warunki kapitulacji? Najwyższy czas.
Nie zrozumiałeś mnie, panie. Przysyła mnie Al-Mualim, nie Salah al-Din.
Asasyn? Co to ma znaczyć? Mów szybko!
Macie zdrajcę w swoim gronie.
Wynajął cię, żebyś mnie zabił? Przyszedłeś się przechwalać, zanim uderzysz? Nie poddam się tak łatwo.
Nie ciebie przyszedłem zabić, tylko jego.
Mów więc, abym mógł osądzić prawdę. Kto jest tym zdrajcą?
Robert de Sable.
Mój namiestnik? <laughs>
Zamierza was zdradzić.
Nie tak to przedstawia. Szuka zemsty na was za spustoszenia, jakie poczyniliście w Akce. A ja jestem skłonny go w tym poprzeć. Wasi ludzie wymordowali mych najlepszych.
To ja ich zabiłem. Miałem ku temu ważne powody. Wysłuchaj mnie. Wilhelm z Montferratu chciał zająć Akkę siłą przy pomocy swych żołnierzy. Garnier de Naplouse wykorzystywał swój kunszt, by indoktrynować i kontrolować każdego, kto mu się opierał. Sibrand zamierzał zablokować porty, odcinając pomoc dla twego królestwa. To oni cię zdradzili, wypełniając rozkazy otrzymane od Roberta.
Spodziewasz się, że uwierzę w tę niewiarygodną opowieść?
Znałeś tych ludzi lepiej ode mnie. Czy naprawdę zaskoczyła cię wiadomość o ich złych zamiarach?
Czy to prawda?
Mój panie, stoimy twarzą w twarz z asasynem. Oni są mistrzami manipulacji. Oczywiście, że to nieprawda.
Nie mam powodu, by kłamać.
Ależ masz. Boisz się, co stanie się z waszą małą fortecą? Czy wytrzyma połączony atak armii krzyżowców i Saracenów?
Mam na sercu dobro ludzi zamieszkujących Ziemię Świętą. Jeśli mam się poświęcić, by zapanował pokój, niech tak będzie.
Znaleźliśmy się w dziwnym położeniu. Oskarżacie się nawzajem.
Naprawdę nie ma na to czasu. Muszę spotkać się z Saladynem i pozyskać jego pomoc. Im więcej czasu stracimy, tym będzie mi trudniej.
Zaczekaj chwilę, Robercie.
Dlaczego? Co zamierzasz? Chyba mu nie wierzysz.
To ciężka decyzja. Nie potrafię jej podjąć sam. Muszę pozostawić ją w gestii mądrzejszego ode mnie.
Dziękuję.
Nie, Robercie, nie o tobie.
Więc o kim?
O panu naszym. Niech rozstrzygnie pojedynek. Bóg z pewnością wspomoże tego, kto walczy w słusznej sprawie.
Jeśli tego sobie życzysz.
Właśnie tego.
Niechże tak będzie. Dobądź broni, asasynie!
Puisque tu y tiens, je vais t'achever. Soit. Tu n'es pas à la hauteur.
Unverzeihlich! Wird deine Strafe nicht entkommen! Stell dich seinem... Der Teufel! Er war ein Diener Gottes. Höre den Zorn Gottes!
C'est trop facile. Tu me fais perdre mon temps.
Możesz odwracać uwagę innych, wykorzystując zwłoki.
Ein Assassine! Haltet ihn auf! Erbärmlich!
Puisque tu y tiens,
Er dir niemals!
Ja!
Tu me fais perdre mon temps. Gott ist mit mir, du Narr. Gott ist mit mir, du Narr. Gegen
A więc to koniec. Twoje plany spoczną razem z tobą w grobie.
<laughs> Nie wiesz nic o żadnych planach. Jesteś jeno marionetką. On cię zdradził, chłopcze, tak jak zdradził mnie.
Mów do rzeczy, templariuszu, albo zamilcz.
Kazał ci zabić 9, tak? 9, którzy strzegli tajemnicy skarbu.
Co z tego?
To nie 9 znalazło skarb, asasynie. Nie 9, lecz 10.
A więc jest dziesiąty. Nie może przeżyć nikt, kto zna tajemnicę. Zdradź mi jego imię.
O, dobrze go znasz. Wątpię jednak, czy odbierzesz mu życie tak chętnie jak mi.
Kto to?
Twój mistrz, Al-Mualim.
Przecież nie jest templariuszem.
Nigdy się nie zastanawiałeś, skąd tyle wie? Gdzie nas znaleźć? Ilu nas jest? Do czego dążyliśmy?
Jest mistrzem asasynów.
Oui, mistrzem kłamstwa. My jesteśmy tylko kolejnymi pionkami w jego wielkiej grze. A teraz, po mojej śmierci, pozostajesz tylko ty. Sądzisz, że pozwoli ci żyć z taką wiedzą?
Nie interesuje mnie skarb.
Ale jego tak. Od twojego mistrza odróżnia mnie tylko to, że on nie chciał się dzielić.
Nie.
Cóż za ironia, nieprawdaż? Ja, twój największy wróg, ochroniłem cię. A teraz odebrałeś mi życie, tym samym skazując siebie na śmierć.
Dobra walka, asasynie! Bóg jest dziś przychylny twej sprawie.
Bóg nie ma tu nic do rzeczy. Po prostu lepiej walczyłem.
A może nie wierzysz w niego, lecz wygląda na to, że on wierzy w ciebie. Chciałbym ci zadać pytanie, zanim odejdziesz.
Pytaj więc.
Dlaczego? Po co udawać się tak daleko? Po tysiąckroć ryzykując życiem. Wszystko, żeby zabić jednego człowieka.
Zagrażał moim braciom i temu, co reprezentujemy.
Ha! Chodzi zatem o zemstę.
Nie, nie o zemstę. O sprawiedliwość. Możliwość osiągnięcia pokoju.
O to walczysz? O pokój? Nie widzisz w tym sprzeczności?
Z niektórymi ludźmi nie można się dogadać.
Jak z tym szaleńcem, Saladynem.
Sądzę, że obaj równie mocno pragniecie zakończenia tej wojny.
Tak słyszałem, lecz widzę co innego.
Nawet jeśli tego nie mówi, ludzie tego pragną. Zarówno Saraceni, jak krzyżowcy.
Ludzie sami nie wiedzą, czego pragną. Dlatego właśnie zwracają się do takich jak my.
W takim razie na waszych barkach spoczywa rozwiązanie.
Bzdury. Przychodzimy na ten świat z krzykiem i kopaniem. Jesteśmy chwiejni i gwałtowni. Taka jest nasza natura. Nic na to nie poradzimy.
Nie. Jesteśmy tacy, jakimi chcemy być.
Typowe. Zawsze bawicie się słowami.
Mówię prawdę. Nie doszukuj się tu żadnych sztuczek.
Wkrótce się dowiemy. Obawiam się jednak, że dziś twe pragnienia się nie spełnią. Podczas gdy rozmawiamy, Saladyn przerzedza szeregi moich ludzi i muszę się tym zająć. Lecz być może, gdy zobaczy, jak podatny jest na ciosy, przemyśli swój plan działania. Tak, z czasem twój cel może się ziścić.
Nie zapominaj, że twoje bezpieczeństwo wcale nie jest pewniejsze. Ludzie, których zostawiłeś, by rządzili w twoim imieniu, nie zamierzają służyć ci dłużej, niż będzie trzeba.
Tak, tak. Jestem tego świadom.
Opuszczę cię zatem. Muszę odbyć z mistrzem długą rozmowę. Wygląda na to, że nawet on nie jest bez winy.
Jest tylko człowiekiem, jak my wszyscy. Ty też.
Niech pokój i bezpieczeństwo będą z tobą.
Powiedziałem, wstawaj do cholery! Posłuchaj!
O nie.
Pańscy koledzy asasyni znaleźli nas.
Co?
Jak to zrobiłeś, Desmondzie?
Słuchaj, nie mam pojęcia, o czym mówisz, ale cokolwiek się tam dzieje, nie ma to nic wspólnego ze mną.
Przyszli tu po ciebie, a ja na pewno ich nie zapraszałem. Jak sytuacja?
Jesteśmy pod ostrzałem!
Odeprzecie ich? Czy mam ewakuować więźnia?
Tylko 5 lub 6. Mamy nad nimi przewagę liczebną. Kilku ranili, ale damy radę.
A niech cię, Desmond. Musiałeś wyciąć jakiś numer.
Mówiłem, że nie mam z tym nic wspólnego. Jak niby miałbym ich powiadomić? Telepatycznie? Weź, przestań.
To bez znaczenia. I tak za chwilę wszyscy będą martwi. Posłuchaj sobie.
Zagrożenie opanowane.
Wygląda na to, że nie będzie ratunku.
No co, doktorku, napędzili panu niezłego stracha. Pańskie laboratorium nie jest tak bezpieczne, jak się mogło wydawać. Nie boi się pan, że wrócą w większej liczbie?
Wątpię, Desmondzie.
Lucy próbuje powiedzieć, że nie ma już więcej asasynów, którzy by po pana przyszli. Przez ostatni rok naprawdę ciężko pracowaliśmy, wyszukując wasze maleńkie schronienia, wioski na pustyni i inne takie. Chyba jest pan zdany wyłącznie na siebie. Proszę odpocząć, panie Miles. Jutro kończymy.
Przykro mi, Desmondzie.
Wspomniał o pustyni. Myślisz, że...
Nie, wysłali tam oddział, ale wszystko było porzucone. Nie wiem, gdzie są twoi rodzice, nie wiem, czy żyją, ale myślę, że udało im się uciec.
Dzięki. Dzięki za sprawdzenie.
Sprawy nie wyglądają aż tak źle.
Doprawdy? Właśnie rozwalili, dosłownie rozwalili moją jedyną nadzieję na wydostanie się stąd. A teraz dowiaduję się, że asasyni są już prawie wytępieni i... Chryste, ja nawet nie wiem, co zamierzają ci ludzie, ale jednego jestem pewien. Zamierzają mnie zabić, jak tylko skończą. Mam przerąbane, kapujesz? Co mam teraz robić?
Postaraj się tylko pokazać trochę wiary.
Jesteś...
Pokaż trochę wiary. Odpocznij, Desmondzie. Będziesz potrzebował sił. Nie jesteś zmęczony?